Cześć widzowie, dzisiaj zagram w Minecraft Dungeons. Okej, wbijamy. Patrz, jakie mamy zbroję piękną. No, dobra, nie mam pięknej, ale w Kowalu mam tak piękną. Widzicie? 89 to było. Musimy przejść misję na Apokalipsa trybie. Tym trybie. Arcykrywka. Najgorszy poziom. Tylko najgorsze jest, że mam mało mocy. Ta zbroja mi da bardzo mało, bo miałem prawie 90. Trzy razy muszę ją przejść. Pyrypyp. Mój golem jest genialny. Pyryp. Nie wiem w sumie, po co to użyłem. Pyryp. Pyryp. Nagle się zjawia. Pyryp, pyp, pyp. A ten golem wszystko robi za mnie. Cofam swoje słowa. Pyryp, pyp. Pyryp, pyp, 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 pyp. Pyryp, pyp, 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 pyp. Pyryp, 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 pyp, pyp. Pyryp, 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 pyp, pyp. Pyryp, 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 pyp, pyp. Zobaczmy sobie, widzowie, zbroje, jakie mamy. No, same słabe, ja wszystko rozbijam. To jest wziąłem. Tutaj jest moja. Pyryp. Ja mam bardzo mało przez HP. Więc lej się. Pyryp, pyp, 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 pyp. Pyryp, pyp, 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 pyryp, pyp, pyp, pyp. Dobra, widzowie. No i pięknie. No i pyk. Siema, brat. Naprawdę? Nie.
Wiecie czemu? Musimy sobie popatrzeć zbrojki. Mam dużo całkiem szmaragdów. No właśnie. Czemu ja tego nie kupiłam albo tego? To naprawdę jestem jakiś... Ja nie wiem. Dobra, to mam dużo. To dam na dużo. No właśnie. I teraz po prostu meczek. Poszukiwacz. Skowy tak goni. Elektryczność. Pięknie. No i teraz można iść. O i teraz można iść. 82 mocy. Pyk, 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 pyk. Pyry, pyp, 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 pyp. Pyry, pyp. Ho, ho. Pyry, pyp, pyp, pyp. Pyryp. Tyry, ty, ty, ty. Ej, ja prawie takiego na hita zabiłem z łuku. Pyry, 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 pyp, pyp. Gościu, co? Co tam u ciebie, gościu? Pyry. Na tej misji się zdobyła bardzo łatwo szmaragdy. Bo tutaj jest bardzo dużo szmaragdów. Worów z szmaragdami. Pyry, pyp, pyp. Dobra, widzowie. Idziemy. Ja mam zamiar 2000, no pewnie 2000 HP. Dla nas niedawno to już było 1000. Perepep. Ciszę się tutaj. Perepep, pep, pep, pep. Ale rój, ale rój, ale rój, ale rój, ale rój. Pyryp, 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 pyp, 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 pyryp, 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 pyp, pyp, pyryp, pyryp. A, 81 czempiona. Tutaj jeszcze. Ej, patrz, pyryp, pyryp, pyp. O, to jest zbroja. Dobra, wezmę sobie. Przyda mi się do rozbicia. Ja wszystko ominąłem. Nie? Dosłownie, ja wszystko ominąłem. Jaki ten golem szybki. Siema, dogonisz mnie, dogonisz mnie? Nie dogonisz mnie. Pyryp, pyp.
No i pięknie wychodzimy z jaskini. To kurde, 260 coś ma HP. HP, HP, HP. No. Łuki. Tutaj są jakieś, ale ich nie biorę, bo mój jest bardzo dobry, bardzo dużo HP zadaje. A jeśli pytacie ile, to patrzę. Perypyp. Kosę dusz. Ech, jaką kosę dusz? Czekaj, kos? Kuszę, ja nie wierzę ze mnie. Kuszę, a nie kosę dusz. To się mega zdobyła chyba szybko dusza. Nie wiem w sumie, bo ja mam 0 dusz. Dać inne wyjście. Trypyp. Zabijamy ich. Mamy w ogóle tryb apokalipsy. Pypyp, pyp. Dobra. O i tak to się robi. Zbroja bohatera. Pyryp. Dużo mi dało klejnotów, więc rozbiłem, bo to bardzo dużo dałem klejnotów. Patrzcie. Pyryp, pyp, pyp. Bo nie, to nie. Znajdź inne wyjście. Pyryp, pyp, pyryp, pyp, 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 pyryp, pyp, pyp, pyryp. Dobra, bijemy, bijemy. Pyryp, pyp, pyp, pyryp, karate cios. Dobra, nieważne. Pyryp, pyp, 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 pyryp, pyp, pyp, nała. Pyryp, odrodzenie. Pyryp, pyp. Co dostaniemy za tą misję? Jestem bardzo ciekawy. Dobra. Róg wichrów. Co to jest oko strażnika? Energii, która cię udaje coś nie. Tam! Oko strażnika. Co? Nie wiem, ale to jest chyba takie, nie wiem co to. To jest takie podobne do mojego. Patrzę, artefakty. A to jest podobne.
Pyry, pyp. Jeden. Jeszcze raz. Normalnie pyry. Ej, zbroja setka można tu zdobyć. A na trzecim 8. Prawie 90. Ej, nie, tutaj jaką trzeba 80. Pyry, pyp. Bez najgorsze. Ale zadałem! Widzieliście? Ja prawie mam uzbrojonych na hitka. Siemano. Ale się zestresowałem. Pyry, py, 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 pyry, py, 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 py. Pyry, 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 py, py, pyry, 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 py, py. Dobra. Widzowie jeszcze. Tutaj. Dobrze, ty się lej, ty się lej. O kurde, o kurde, o kurde. Pyry, pyp. Ale ten golem mi pomógł teraz. Zaczynam uciekać. Ale ten golem pomaga. Ładnie pomagasz, ziomalu. No, fajny ekwipunek. Fajny ekwipunek, fajny ekwipunek. A ja na hitko go miałem ziomala. Jednego. Pyry, pyp, pyry, pyp. Ten na górze, ten też na górze. Pyry, py, pyry, py, py, pyry, py, py. Pyry, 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 pyp. What? Tajne rytuały odpaliłem niedawno. Tyrytyt. Ale obskromiłam wzrokiem. Dobra, dobra, nała. Jednego. Piką. No i pięknie, idziemy. Pyry, py, py, py. Ile artefaktów użyłam? Sekundę. Ej. 1. 3. 1. Ej, w jedną sekundę to się leczy. Pyryp. Dawaj. Ale to jest rój, ale patrzcie. Pyryp, pyp. Widzicie, jak ten kilo daje obszaru? Dlaczego? Bo on ma falę uderzeniową on ma.
Tak, to jest świetnie fala uderzeniowa. Ciągle mi coś daje, nie? Jakieś efekty. Elektryczność jakaś. Cztery efekty. Pyry, pyp. 82. Nie, to nie dla mnie. Pyryp. Dobra, i pyko. Pyryp, pyp, pyryp. Tyry, ty, ty, tyry, ty, tyry, ty, tyry, ty, tyry. Po tych wszystkim używam. Jakieś 2 minuty zrobię tą misję. Świetnie. Uuu, było dużo. Lekkie pióro 80. Nie wiem, co to mi daje. Ten jeszcze lepszy przedmiot. Łuk mo. Aha. Nic nie zmieni. Nieskończoność. Moc. Poszukiwacz. Perypyp. Dobra, widzowie, idziemy do ostatniego. Aha. No to ja wam mówię pa, pa.